Witam na moim kanale osoby spod znaku Barana i zapraszam Was dzisiaj na czytanie na miesiąc październik. Na początku posłużę się kartami Oracle, które pozwolą mi nieco naświetlić Waszą sytuację. A następnie zobaczymy, co na to powiedzą karty Tarota. Ok, tutaj mamy już pierwszą kartę. Pierwsza karta mentalność ofiary, druga profesjonalna pomoc, szczęśliwy sukces oraz kochająca kobieta, która być może, jeśli panowie mnie słuchają, może być dla Was wsparciem w jakichś trochę stresujących chwilach, powiedziałabym. No dobrze, zobaczmy wobec tego, co na to powiedzą karty Tarota. Co one mają do przekazania dla Was, drogie baranki, na najbliższy miesiąc. No dobrze, mamy już tutaj e, rycerza monet, a trójkę kielichów i jeszcze tutaj mam królową monet, szóstkę mieczy, okay, i rydwan.
No dobrze, drogie baranki, przyjrzyjmy się Waszym kartom nieco bliżej i zobaczmy, a co czeka Was w tym najbliższym okresie czasu. No dobrze, to zacznijmy teraz od y, kart tarota, tak? Sprawdźmy, y, co one tutaj chciałyby Wam przekazać. Jako pierwsza karta tutaj mamy kartę y, Rycerza Monet. Ta karta y, reprezentuje osobę taką ciężko y, pracującą. Ta osoba ma ogromną cierpliwość, um, można na nią liczyć w każdej sytuacji i ona jest bardzo oddana swojej pracy i bardzo tą pracą pochłonięta, tak? Bardzo potrafi się wciągnąć w to, co robi. I a ten rycerz monet nie lubi podejmować ryzyka ani w miłości, ani też w innych dziedzinach życia. Teraz ja się troszeczkę odnosz-, odniosę do tych kart na górze. Ja teraz widzę tą historię, więc odnoszę wrażenie, że wy, drogie baranki, macie jakieś takie nieprzyjemne doświadczenia za sobą, coś się wydarzyło, a nie wiem, jakieś problemy się wydarzyły w waszym życiu i no, popadliście nieco, czy popadłyście w taką lekką depresję, lekkie załamanie. Stąd tutaj ta karta mentalność ofiary, tak? Tak, no, to, co, to, co miało miejsce, e, bardzo wpłynęło na was i e, doprowadziło was do takich trochę skrajności i bardzo e, złego mentalnego samopoczucia. Um, nie wiem, być może skorza-, skorzystaliście, skorzystałyście z jakiejś y, takiej pomocy, może nawet profesjonalnej, a może potrzebna była Wam pomoc psychologa, być może pomógł Wam przyjaciel czy ktoś bliski, a i wygląda na to, że już powoli będziecie wychodzić z tego z takiego nieprzyjemnego, negatywnego okresu i a, powoli dążycie do tego, by pokonać te problemy i osiągnąć sukces w tej dziedzinie, którą się obecnie zajmujecie, tak? Um, dużą pomocą, jeśli to czytanie dotyczy panów, będzie tutaj ta kochająca kobieta, czyli wasza partnerka, która będzie tutaj miała duży wpływ na to, że będziecie jakby, ona Wam wiele doradzi na tej ścieżkę, ścieżce do Waszego sukcesu. Ta kochająca kobieta jest zarówno pokazana tutaj na tej karcie i macie ją również w postaci Królowej Monet. Ta karta reprezentuje kobietę dojrzałą, bądź, bo ja myślę, że to bardziej jest właśnie obecność tej kobiety, bo jeżeli panie mnie słuchają, to wy jesteście tą kobietą, tak? I taką kobietą y, sukcesu. Natomiast jeżeli to czytanie jest dla panów, y, to y, macie y, w swoim y, otoczeniu taką wspierającą y, kobietę, y, która jest dla was ogromnym oparciem. Um, być może to czytanie jest właśnie dla y, panów tacy, którzy są y, ciężko y, pracujący i ta kobieta w waszym życiu dba zarówno o was, y, o waszą rodzinę i dzieci. Naprawdę y, bardzo się o was troszczy.
Jeżeli słuchają mnie panie, to ja myślę, że to właśnie wy jesteście tą kobietą, która zarówno spełnia się bardzo dobrze w pracy zawodowej, ale również dba bardzo dobrze o rodzinę, o dzieci, o męża, tak? I um, natomiast no coś, był jakiś konflikt, zdarzył się może y, jakiś duży problem w pracy y, i powoli będziecie po prostu z tej, od tej złej passy odchodzić. Nie chciałabym pominąć tutaj jeszcze tej karty, tej trójki kielu, kielichów. I ta karta sugeruje, że wkrótce będzie powód do celebrowania właśnie tego sukcesu, czyli ten zły okres, o którym była mowa tutaj i mowa jest jeszcze w tej karcie, dobiega końca, tak? Tu mamy szóstkę y, mieczy. Szóstka mieczy to karta, y, która dokładnie mówi o oddalaniu się od y, trudności y, w życiu oraz od jakiegoś, y, od jakichś nieprzyjemności, tak samo od jakiegoś niebezpieczeństwa. Ona może być też zapowiedzią podróży, ale ja nie sądzę, żeby w waszym czytaniu tutaj ta podróż miała miejsce, chociaż kto wie, może rzeczywiście po osiągnięciu, po dokończeniu projektu może zapragniecie, żeby ta celebracja tego sukcesu odbyła się gdzieś w jakiejś podróży, tak? I jeszcze właśnie ta szóstka mieczy jest taką zapowiedzią zmiany idącej w dobrym, pozytywnym kierunku. Ona mówi dokładnie o tym, że wy Ta karta też informuje, że Wy jesteście w momencie, w przełomowym momencie i pozbywacie się tego ciążącego Wam bagażu z przeszłości. I tutaj potwierdzeniem tej szóstki mieczy jest karta Rydwan, która również mówi o zwycięstwie, o pokonaniu złej passy um, i o sukces, sukcesie. I proszę, sami, sami same zobaczcie, tutaj jest szczęśliwy sukces i te karty mówią dokładnie o tym samym. I również ta karta Rydwanu mówi o pokonaniu tych przeszłych problemów. Mi trudno powiedzieć, co nastąpiło w waszym życiu, że spowodowało te problemy i konflikt, natomiast y, musicie wiedzieć, że teraz już to będziecie mieli y, za sobą i będzie okazja y, do cieszenia się z tego sukcesu. A czeka na Was triumf, zwycięstwo poprzez y, determinację, poprzez tą samokontrolę i umiejętność pokonania e, przeciwności przez Was. I albo to Wy jesteście tą, yy, tą kobietą, która yy, pokonuje te problemy i jest ona również yy, wspierającą, kochającą rodzinę kobietą, albo yy, macie taką kobietę w swoim otoczeniu, tak? Być może, no niepowiedziane, bo jeżeli jesteście, ja, ja, ja to czytanie um, robię również dla kobiet i jeżeli, um, jeżeli wy, kobiety baranki, a jesteście tymi kobietami sukcesu, to być może e, macie czy jakąś wspierającą e, na przykład siostrę, mamę e, wokół siebie, która e, wspiera Wasze poczynania z miłością. A jeżeli to słuchają mnie panowie, to yy, widzę tutaj, że, do, że, że macie taką partnerkę wokół siebie i a, bądźcie mm, wdzięczni, że jest ktoś taki w waszym życiu, kto was wspiera i, yy, i kto cieszy się z waszych sukcesów razem z wami. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie mojego czytania. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie na moim kanale.